O, tu delikatny, delikatny temat poruszyłaś. To jestem w takim rozdwojeniu, bo serce mówi tak, <laughs> zwłaszcza że tutaj mówimy o tej ofercie sportowej, no ale taki wewnętrzny księgowy mówi ostrożnie, ostrożnie, to jest duży wydatek. Ze stadionu na Siedleckiej korzysta przede wszystkim Chemik, więc tutaj też mogłoby być jakieś, jakieś uwagi na ten temat, czy to jest słuszne, czy niesłuszne, żeby w ten sposób, żeby w ten sposób dofinansowywać. No ale czekamy z tą decyzją. Tak naprawdę uważam, że inwestycja w infrastrukturę sportową to jest, to jest inwestycja w przyszłość, w zdrowie, w, w rozwój młodzieży, no bo nie, nie, nie oszukujmy się, tych, tych dzieci, które chodzi na zajęcia, to jest naprawdę, naprawdę dużo, to jest kilkaset osób. I pod tym względem no warto chyba jednak w, w to inwestować. No zobaczymy, czy będziemy w stanie to podźwignąć.